Na prezydenta, część dziewiąta. Pola oczywiście musi wygrać, bo pochodzi z PiSu.
Gówno tylko ja dobre to jest.
I niektórzy się nie zgadzają. Ale Pola wie, co robić.
Trzaskowski.
Gada z Trzaskowskim, Nawrockim i znów z Dudą. Będą wyniki w następnym odcinku. Pamiętajcie, żeby dawać lajki. Sko jak, jak tak, jak ta poli, jak ta poli ma być w PiSie.
Pojechany Szymon, pojechana Pola.
W PiSie ma być Pola, w PiSie. Rozumiecie? W PiSie. W PiSie. I więc Pola za chwilę przekona się, czy jest ostatecznym prezydentem Polski. Zalajkujcie, jeśli tak, i dajcie subika i dzwoneczki. A jak co którzy się nie zgadzają, to napiszą po prostu komentarzyk. Dziękuję. Oby Pola dzisiejsze prezydenctwo wygrała! Uuu.